Cześć, nazywam się Daniel, studiuję na drugim stopniu zarządzanie inżynierii produkcji, specjalność inżynier procesu. Tytuł inżyniera mam z logistyki. Są to kierunki pokrewne. Nie chciałem studiować kolejnych lat na logistyce, ponieważ chciałem spróbować czegoś nowego. Nie żałuję swojej decyzji, cieszę się, że poszedłem na zarządzanie inżynierii produkcji. Tutaj możemy dowiedzieć się dużo rzeczy nowych odnośnie samego przygotowania produkcji. Praktyczne umiejętności możemy nabyć poprzez chodzenie na wizyty studyjne. To jest bardzo fajna opcja, ponieważ możemy zobaczyć tak naprawdę, jak działa większość przedsiębiorstw białostockich. Umiejętności praktyczne na tym kierunku to przede wszystkim wypracowanie umiejętności zarządzania zarówno przedsiębiorstwem, jak i osobami w najbliższym otoczeniu. Mieliśmy możliwość drukowania 3D oraz programowania i najpierw skanowania danej rzeczy, a później programowania drukarki tak, aby wyszedł ten sam wydruk. To też były fajne zajęcia. Obecnie jestem na indywidualnym toku nauczania. Jest to naprawdę dobra opcja do połączenia studiów oraz pracy, ponieważ po złożeniu odpowiednich dokumentów dostajemy indywidualny plan, który możemy dopasować tak naprawdę do siebie i na zajęcia po prostu musimy chodzić wtedy, kiedy jest to niezbędne. Jeśli już ukończyłeś studia pierwszego stopnia, warto sprawdzić kierunki pokrewne odnośnie studiów drugiego stopnia, ponieważ ja sam jestem przykładem na to, że można połączyć kierunek logistyki z kierunkiem zarządzania inżynierii produkcji. Tak więc sprawdź kierunki pokrewne i serdecznie zapraszamy na zarządzanie inżynierii produkcji na specjalność inżynier procesu na Wydziale Inżynierii Zarządzania Politechniki Białostockiej.